Mimo niesamowitego rozwoju cały czas, a może nawet coraz bardziej, martwimy się o nasze finanse. Rozwój powinien dać coraz większy spokój i bezpieczeństwo w zakresie podstawowych potrzeb, ale wydaje się, że jest odwrotnie. Ciepło, prąd, woda, podwyżki, ciągłe turbulencje, zawirowania na rynkach, raz gaz jest eko, a raz nie jest, raz szturm na wymianę kotłów, a później zakazywanie wykorzystywania kotłów i znowu szturm na pompy ciepła. Trudno za tym wszystkim nadążyć. Dziś pokażę Ci mój sposób na darmową ciepłą wodę i na wolność od tego całego mętliku. Zapraszam na film. To jest mój solarny płot, który od początku lata był źródłem ciepłej wody dla rodziny, a że rodzina jest pięcioosobowa, więc zapotrzebowanie na wodę jest spore. Pokażę Ci szczegóły budowy i działania tego rozwiązania, jego koszty oraz okres zwrotu z inwestycji. Zastanowimy się również, czy jest to rozwiązanie sensowne z punktu widzenia trwałości, permakultury i czy są jakieś może lepsze alternatywy. Będzie też o pułapce wchodzenia w rządowe dopłaty i skomplikowane systemy, które na pierwszy rzut oka cenowo wydają się sensowne, ale jeśli podliczymy wszystkie inne koszty, okazuje się, że wcale takie tanie i sensowne nie są. W filmie zaproszę Cię również na kurs, który umożliwi Ci samodzielne projektowanie i wykonywanie takich prostych instalacji. Sporo tematów, tak więc bez zbędnej zwłoki do rzeczy. Polska zajmuje czwarte miejsce na świecie pod względem zainstalowanej mocy fotowoltaiki na jednego mieszkańca. Mamy już blisko półtora miliona mikroinstalacji, no i jak widzicie, krajobraz jest pełen paneli fotowoltaicznych. Uważam, że fotowoltaika, takie panele to sensowne rozwiązanie, ale systemy, które dzisiaj są budowane, te półtora miliona wdrożeń, mają kilka bardzo istotnych wad. Podstawową wadą tej ogromnej ilości instalacji, które w dużej mierze są instalacjami on-grid, jest to, że jeżeli następ-, nastąpi awaria sieci, to nasza instalacja nie działa. Nie produkuje prądu, mimo że słońce pada na te panele, mimo, mimo że te panele produkują energię, to jednak nasz system wymaga zewnętrznego zasilania, by produkował energię z paneli fotowoltaicznych. Co gorsza, jeśli nie ma awarii sieci energetycznej, to nadal nie mamy pewności, że nasza energia będzie produkowana, ponieważ w stu procentach zależy to tak naprawdę od zakładu energetycznego, a pośrednio od polityki rządu. Zakład energetyczny ma duży wpływ na to, czy napięcie w naszym obszarze sieci nie przekroczy pewnego poziomu, powyżej, powyżej którego wszystkie urządzenia certyfikowane w Polsce po prostu automatycznie się wyłączają.
Jeśli więc nasz sąsiad lub wielu sąsiadów będzie miało podobne instalacje, a zakład energetyczny nie dokona odpowiednich inwestycji, no to cała nasza inwestycja, cały nasz wydatek pójdzie na marne, bo w momencie, kiedy będzie dużo słońca, te instalacje przestaną działać. Kolejnym wyzwaniem są coraz bardziej dynamiczne i nieprzewidywalne taryfy, naliczanie godzinowe, być może nawet jeszcze bardziej gęste oraz powiązanie cen prądu z rynkiem energii, a przez to, że jest to powiązanie z rynkiem, jest to również niebezpieczeństwo spekulacji. Więc z dużym prawdopodobieństwem w nadchodzących latach, w środku lata, kiedy słońca mamy najwięcej, kiedy spodziewamy się, że nasza instalacja taka tradycyjna wyprodukuje najwięcej energii, to wtedy prawdopodobnie ceny energii spadną albo nawet będą ujemne, co oznacza, że będziemy musieli płacić zakładowi energetycznemu za to, że odbiera energię z naszych paneli fotowoltaicznych. Ogólnie wszystko to prowadzi do bardzo dużej nieprzewidywalności. Kiedy fotowoltaika wchodziła do Polski, miałem taką dużą nadzieję, że, że będzie to okazja do decentralizacji energetyki w naszym kraju, ale przez to, że polityka wdrażania rozwiązań fotowoltaicznych jest kierowana przez rząd i robią to rządy na całym świecie, no rządy zmierzają do centralizacji, więc mimo że mamy rozproszone panele po całej Polsce, to funkcjonowanie tej wielkiej sieci jest całkowicie zależne od kilku podmiotów, a można powiedzieć, że wręcz od jednoosobowej władzy politycznej. Typowe instalacje, które możemy wykonać stosunkowo łatwo, bez dużych formalności, to są instalacje do dziesięciu kilowatów. Jeśli przekroczymy sześć i pół kilowata, to potrzebujemy uzgodnień specjalnych formalności związanych z ochroną przeciwpożarową. Nie jestem zwolennikiem nadmiernych regulacji, ale akurat jeśli chodzi o bezpieczeństwo pożarowe, no to wydaje mi się, że warto zwrócić na to uwagę, szczególnie gdy takie panele wieszamy na dachu naszego domu. Jednak ta instalacja jest instalacją off-grid i pozbawiona jest wielu z tych wad, które przed chwilką Ci przedstawiłem. Taki fotowoltaiczny płot do ogrzewania, albo niekoniecznie w formie pionowej, w każdym razie taką instalację do ogrzewania wody możemy zainstalować jako dodatek do naszego istniejącego już systemu fotowoltaicz-, fotowoltaicznego, takiego tradycyjnego, mainstreamowego, on-gridowego systemu, ale możemy ją również zainstalować, jeśli w ogóle nie mamy jeszcze fotowoltaiki, system do grzania naszej wody. Dlaczego mówię o grzaniu wody? Bo jest to jedno z niewielu zastosowań bardzo różniących się od wszystkich innych zastosowań elektrycznych. W przypadku grzania wody nie musimy mieć prądu przemiennego, taki jaki jest w naszych gniazdkach, a możemy zasilać grzałki elektryczne w naszym bojlerze właśnie za pomocą paneli fotowoltaicznych niemal bezpośrednio. Te panele produkują prąd stały I bez żadnych urządzeń, niemal bez żadnych urządzeń, ale w każdym razie bez skomplikowanych urządzeń przekształcających ten prąd stały na prąd przemienny, możemy bezpośrednio grzać naszą wodę. Ta cecha grzałek elektrycznych, ich możliwość korzystania z prądu stałego powoduje, że koszty naszej instalacji mogą być znacznie niższe właśnie w tym konkretnym wykorzystaniu, w tej konkretnej aplikacji, w ogrzewaniu naszej wody użytkowej. Z czego składa się taka instalacja? Przede wszystkim mamy źródło energii, czyli panele fotowoltaiczne, które widzisz za mną. One są w moim przypadku ustawione pionowo, ponieważ chciałem zoptymalizować ten układ na zimę, kiedy promienie słoneczne są niższe, więc będą jakby bardziej, ten kąt jest bardziej dopasowany do zimowego wędrowania słońca po naszym niebie. Dodatkowo pionowa instalacja była prosta, ponieważ wykonałem ją po prostu na płocie. Jest to zbudowany przeze mnie płot warzywnika, słupki betonowe wmurowane w ziemię i za pomocą prostej konstrukcji drewnianej przymocowane panele. Panele, które kupiłem na ten mój fotowoltaiczny płot, są panelami używanymi, więc za te sześć paneli o łącznej mocy około trzech kilowatów zapłaciłem siedemset pięćdziesiąt złotych, co uważam, że jest bardzo, bardzo dobrą ceną. Oczywiście zakup używanych paneli fotowoltaicznych wiąże się z pewnymi ryzykami, ale biorąc pod uwagę bardzo szybki zwrot z inwestycji, biorąc pod uwagę to, że z doświadczeń wynika, że mogą one jeszcze długo funkcjonować, zakładam, że ten system będzie tutaj się sprawdzał przez co najmniej dziesięć lat, a nawet jeśli któryś panel będzie wymagał wymiany, no po prostu mogę jeden panel wymienić i wszystko będzie funkcjonowało. Ok, mamy już panele, co poza panelami? Musimy mieć przewód, do, który doprowadza energię elektryczną wyprodukowaną przez te panele do naszego domu. W naszym domu mamy proste urządzenie, które jest sterownikiem grzałki. Co prawda moglibyśmy tę grzałkę podłączyć niemal bezpośrednio do paneli fotowoltaicznych, ale ze względu bezpieczeństwa tego nie robimy. I taki prosty sterownik, który, jak już wspominałem, nie musi przetwarzać prądu stałego na prąd przemienny, jest tańszy. Najprostsze modele można kupić już od czterystu złotych. Mój był nieco droższy, bo jest takim sterownikiem hybrydowym, który jednocześnie pozwala na grzanie wody z paneli i również z sieci, kiedy słońca po prostu nie ma. Podsumujmy koszty. siedemset pięćdziesiąt złotych panele, dwieście złotych okablowanie, około czterysta złotych prosty sterownik, razem tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych za same komponenty. Oczywiście nie licząc naszej pracy, ale wydaje mi się, że jest to taka praca kreatywna, twórcza, rozwojowa, więc ja księguję te godziny związane z taką pracą raczej jako rozwój, przyjemność niż jako takie nieprzyjemne obowiązki. Tak więc koszt całego tego rozwiązania zamyka się w budżecie około tysiąca pięciuset złotych, w co nie wliczyłem kosztu grzałki, no i kosztu bojlera. Ale wydaje mi się, że ten koszt jest bardzo rozsądny, bardzo niski. Ok, wiemy już, jak ten system jest zbudowany, wiemy, ile kosztuje, a ile on potrafi wygenerować energii, ile potrafi wygenerować pieniędzy dla nas.
W naszym polskim klimacie to liczenie jest bardzo proste, ponieważ ze względu na ułożenie Polski względem Słońca, instalacja o mocy trzech kilowatów, trzy tysiące watów, wyprodukuje około trzy tysiące kilowatogodzin energii elektrycznej rocznie. Przeliczmy to teraz na pieniądze, ile musielibyśmy zapłacić za trzy tysiące kilowatogodzin energii. Tutaj niestety sprawa nie jest taka łatwa, bo ze względu na te rzeczy, o których mówiłem Ci wcześniej, te bardzo skomplikowane konstrukcje, bardzo skomplikowane taryfy, coraz trudniej jest nam wyliczyć, ile tak naprawdę będziemy płacili za prąd. Najpewniejszą metodą jest zobaczenie na rachunku już post factum, ile zapłaciliśmy i, i ile kilowatogodzin zużyliśmy. Dla tych obliczeń dzisiaj przyjmuję szacunkowo, że jedna kilowatogodzina prądu kosztuje około złotówki. Tak więc nasz system w ciągu roku jest w stanie wyprodukować trzy tysiące kilowatogodzin, trzy tysiące złotych. To policzmy teraz zwrot inwestycji. Koszt instalacji wynosił tysiąc pięćset złotych, troszeczkę jest to w górę zaokrąglone. Potrafimy wygenerować trzy tysiące złotych rocznie, ale obniżmy to nawet o połowę. Załóżmy, że są to panele używane i że potrafią one wyprodukować pięćdziesiąt procent energii nowych, niech to będzie tysiąc pięćset kilowatogodzin rocznie, więc przy takich założeniach, myślę, że takich bardzo zachowawczych, mamy roczny okres zwrotu. Ja już sprawdziłem te panele używane, które kupiłem, niektóre z nich są lekko uszkodzone. One generują znacznie więcej niż pięćdziesiąt procent, w okolicach osiemdziesiąt procent tej deklarowanej energii. Tak naprawdę nie jestem w stanie tego dokładnie stwierdzić, ponieważ nie mamy nawet jak porównać. Nie mam nowych paneli, a przez to, że kąt ułożenia tych paneli jest dość nietypowy, no to myślę, że jest to bardzo blisko stu procent. Więc zachowawczo rok zwrotu z inwestycji, po roku mamy prąd za darmo. Myślę, że realnie to jest tak naprawdę jeden letni sezon. Po jednym letnim sezonie każda kolejna kilowatogodzina przez myślę, że kilkanaście kolejnych lat będzie tak naprawdę za darmo. Oczywiście, żeby to rozwiązanie miało sens, musimy mieć zgrane zapotrzebowanie nasze, naszej rodziny, naszego gospodarstwa na ciepłą wodę i wielkość tej instalacji. Nie, nie powinno być tak, że instalacja jest za duża, no bo wtedy ta energia się marnuje. Co prawda możemy wprowadzić lekką zmianę i zamiast tego prostego sterownika, o którym Ci mówiłem, e, kupić już taki zwykły falownik, zwykły inwerter, który przekształci ten prąd stały na prąd zmienny i wtedy możemy część energii używać do grzania wody, a część do dowolnych innych urządzeń elektrycznych. Jak dla mnie roczny czy nawet półroczny zwrot z inwestycji, no to są wspaniałe parametry. Czy to rozwiązanie jest trwałe, permakulturowe, takie sensowne dla naszej planety? Żeby o tym rozmawiać, trzeba by się do czegoś odnieść. Takimi od-, dwoma odniesieniami, które tutaj wykorzystam, to z jednej strony jest piec opalany drewnem, który jednocześnie podgrzewa naszą wodę, a z drugiej strony taki ogrzewacz solarny, którego energia cieplna ze słońca jest bezpośrednio przekazywana na wodę.
Wszystkie te trzy rozwiązania, czyli taka solarna grzałka jak ta, podgrzewanie ciepłej wody drewnem i solar, ogrzewanie ciepłej wody bezpośrednio, bez przekształcania na energię elektryczną, mają swoje wady i zalety. Ten, ten osta-, ostatni system to rozwiązanie, kiedy wieszamy takie specjalne panele grzewcze, mamy jakiś zbiornik i ta woda się podgrzewa. On jest bardzo kuszący, ale paradoksalnie jest całkiem skomplikowany. Przynajmniej dla mnie, dla osoby, która ma większe doświadczenie w sprawach elektrycznych, ta instalacja jest bardzo prosta i podłączyłem to wszystko tak naprawdę w jeden weekend. Instalacja wodna, szczególnie w zimie, no już wymaga większej opieki, to podłączenie hydrauliczne, jakieś wymienniki ciepła. To było dla mnie bardziej skomplikowane, choć kupiłem już na złomie grzejniki, które są przygotowane do przyszłego projektu i wtedy chętnie porównam, jak to będzie wyglądało. Na dzisiaj łatwiej było dla mnie tę instalację stworzyć, jest ona znacznie tańsza. Kolejnym aspektem jest prostota i taka niezawodność rozwiązania. Jeśli to byłby piec czy prosty kocioł z grzaną wodą, teraz już takich całkowicie prostych kotłów nie mamy, wszystkie one są sterowane elektronicznie, więc już wcale nie są takie proste. Ale oczywiście bardzo fajnym rozwiązaniem jest kocioł wodny z bardzo jakimś prostym płaszczem, którym możemy sobie ogrzewać wodę i samodzielnie wszystko naprawić. W tej, w tym rozwiązaniu z solarem, z podgrzewaną wodą bezpośrednio ciepłem słońca, to też nie jest tak bardzo skomplikowane. To rozwiązanie fotowoltaiczne jest pewnie najbardziej złożone, ale też stosunkowo proste. Nie znam w szczegółach wpływu produkcji takich paneli na środowisko. Wydaje mi się, że również one nie są zbyt złożone. Składają się z, z takich materiałów ogólnie dostępnych, choć aluminium pewnie jest produktem, te ramy aluminiowe jest produktem, który wymaga bardzo sporej, wykorzystywania bardzo sporej energii. Kupiłem te panele z odzysku, więc w jakiś sposób jest to korzystniejsze niż byłyby nowe, ale jeśli masz wiedzę, chętnie posłucham, poczytam, napisz w komentarzu, jak według Ciebie wpływają panele fotowoltaiczne na naszą ziemię, na eksploatację, czy taką nadmierną, wręcz rabunkową eksploatację ziemi. Ok, mniej więcej już wiemy, jak to wszystko działa. Wspominałem wcześniej o wyzwaniach związanych z tymi centralnymi systemami. Natomiast jest jeszcze jedno bardzo duże wyzwanie, które dla mnie jest szczególnie istotne. Jeśli, jeśli wchodzimy w takie małżeństwo z rządem, instalujemy rozwiązania, korzystamy z dotacji, jakichś skomplikowanych systemów, to dla mnie główną wadą tego rozwiązania jest to, że później jestem bardzo zależny od tych wszystkich zachowań na rynku. W takim układzie bardzo powiązanym z tymi skomplikowanymi systemami rządowymi jesteśmy podatni na straszenie przez media i zastanawianie się, czy nadal nasze rozwiązanie jest sensowne. Natomiast jeśli to jest off-grid, tak jak tutaj, no to ilość energii wyprodukowana rocznie przez słońce, na to ma wpływ tak naprawdę tylko słońce. Całe rozwiązanie, ile nam da ciepła, na ile kąpieli dokładnie wiemy. Wszystko pod naszą kontrolą, w ogóle nie musimy czytać newsów. Oczywiście nigdy nie jesteśmy w pełni niezależni, nadal jesteśmy Zmuszeni do korzystania z usług producentów tych urządzeń, ale wydaje mi się, że lepiej być zależnym od rozproszonej sieci producentów niż od jednej centralnej organizacji rządowej. Również w przyszłości nie jest wykluczone i nawet bym powiedział, że jest wielce prawdopodobne, że pojawiają, pojawią się podatki od fotowoltaiki. Jak już wszyscy, którzy mieli zainstalować te systemy, będą je mieli, no to na pewno rząd w ramach konieczności poszukiwania pieniędzy, realizacji kolejnych obietnic socjalnych będzie musiał nakładać kolejne podatki. A z tym podatkiem jest o tyle sprawa prosta, jeśli chodzi o jego nakładanie, że za pomocą map satelitarnych i jakiegoś bardzo prostego rozwiązania opartego o sztuczną inteligencję czy proste rozpoznawanie obrazów, no urzędnicy mogą dostać w sposób w pięć minut listę wszystkich paneli, powierzchnię zajmowanych paneli każdego domu, każdego gospodarstwa. Więc wydaje mi się, że sam fakt takiej łatwej listy, takiego zestawienia na pewno skusi prędzej czy później, by nałożyć podatki, jak zwykle obciążyć tych, którzy są bardziej zaradni i bardziej dbają o siebie. Może jakimś rozwiązaniem, które nas przed tym zabezpieczy, będzie właśnie instalowanie pionowych paneli, bo co prawda one z satelity są widoczne, ale jeśli podatki będą zależne od powierzchni, myślę, że raczej od mocy niż od powierzchni, ale jeśli by były od powierzchni, no to ten mój płot, patrząc z góry, jego rzut jest maleńki, pewnie się mieści na powierzchni jednego metra kwadratowego. Myślę, że wspaniałym rozwiązaniem jest taka oddolna, y, obywatelska energetyka. My tutaj, mieszkając w górach, współpracujemy z sąsiadami w zakresie wody. Korzystamy z jednego źródła, mamy system rurek, pomagamy się, czasami sobie pożyczamy wody, jeśli komuś zabraknie i to bardzo fajnie funkcjonuje. Jesteśmy niezależni od zewnętrznych dostaw wody, ale myślę, że podobnie mogłoby być w zakresie energii. Niektóre rozwiązania, jak na przykład takie urządzenia generujące energię elektryczną poprzez zgazowanie drewna, czyli po prostu spalamy drewno i zasilamy za pomocą gazów, które się wydobywają podczas tego procesu, zasilamy agregat prądotwórczy. Takie rozwiązania nie mają zbytnio sensu na jedno gospodarstwo, są już dość skomplikowane, ale na przykład na pięć siedem domów myślę, że miałoby to duży sens. Oczywiście istnieją bardzo spore bariery prawne, żebyśmy mogli sobie stworzyć taką tutaj wiejską elektrownię, rozprowadzić prąd kablami. Technicznie jest to mega proste, technicznie jest to wykonalne, więc może, może kiedyś jakoś te przepisy e, zmienią się. Nie mam wielkiej nadziei w tym zakresie, bo raczej obserwujemy zacieśnianie tej pętli centralizacji, ale w każdym razie mnie interesuje taka obywatelska energetyka i na pewno od strony technicznej będę to dalej eksplorował. Jak widzisz, w prosty i tani sposób możemy uzyskać bardzo dużo energii elektrycznej, energii cieplnej.
i mieć darmową wodę już po roku albo nawet pół roku eksploatacji. Nie jest to całkowicie rozwiązanie low-tech, ale jest do wykonania przez osobę, która ma niewielką wiedzę techniczną i z niedużą pomocą zaprzyjaźnionego elektryka możesz takie ogrzewanie wody mieć u siebie. Jeśli temat zmniejszania Twojej zależności, jeśli chodzi o energię od rządów, od geopolityki interesuje Cię, to zapraszam Cię na opracowany przeze mnie kurs prostych rozwiązań off-grid. Kurs będzie obejmował wiedzę teoretyczną oraz praktykę, dzięki której będziesz w stanie zbudować system zasilania Twojej szopki, Twojej działki, kampera, jak również rozwiązanie awaryjne dla domu, czy taki właśnie solarny podgrzewacz wody. Szczegóły w opisie tego filmu. Warto brać nasze ważne sprawy w nasze własne ręce, nie tylko jedzenie, zdrowie, edukację naszych dzieci czy zabezpieczenie finansowe na starość, ale również produkcję własnej energii elektrycznej. Serdecznie zapraszam Cię na mój kurs.